Moi drodzy, dzisiejszy film potraktujcie jako mały rekonesans po mieście, czyli co i gdzie. Kiedyś w moim mieście rodzinnym Kielce była taka gazeta, która nazywała się szumnie Słowo Ludu. Popołudniówka już nazywała się przyjemniej Echo Dnia. I w Słowie Ludu właśnie była rubryka pod tytułem Co, gdzie i kiedy. To tak mi się przypomniało przy okazji. Ewa na pewno zna obie te gazety. Ciekawy jestem, czy Słowo Ludu jeszcze wychodzi, czy już nie. Czy tylko Echo Dnia, które było bardziej popularne tak szybko, jak się pojawiło. Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym dniu z Riobamba. Idziemy znów ulicą Guayaquil, ale nie wygląda ona już tak ciekawie jak ta w Quito. Witam serdecznie moich widzów oczywiście, a mniej serdecznie podglądaczy. Jeśli masz problem z zidentyfikowaniem się, to powiem tylko tyle, że za widza uważam tego, kto przyszedł obejrzeć mój film i zostawi pod nim ślad w postaci łapki w dół albo w górę, albo komentarza pozytywnego albo negatywnego. Natomiast jeśli przyszedłeś tutaj tylko po to, żeby zobaczyć i nie zostawić po sobie śladu, to jesteś zwykłym podglądaczem. Jak widzicie, dzień jest przesłoneczny, a niebo przebłękitne. No oczywiście jest kilka chmurek, ale dzień jest o wiele cieplejszy niż te, które towarzyszyły mi w Quito. Mój spacer przez miasto ma miejsce trochę później niż to przewidywałem, ale to tylko dlatego, że chciałem skończyć coś, co zacząłem wczoraj. Mój film, który dosyć długo się ładował.
I nawet zostawiłem w końcu mój telefon w pokoju, czego nie lubię robić, ponieważ trwało to tak długo, że w końcu odpuściłem. Właśnie znalazłem centa na ulicy, a więc polskim obyczajem chuchnę w niego na szczęście i idę dalej. W tej chwili jesteśmy na placu Eloy Alfaro. Nie wiem, kto to był Eloy Alfaro, ale jak tylko dojdę do domu i przy edytowaniu tego filmu obiecuję napisać wam, kto to był Eloy Alfaro. Przez plac biegną szyny kolejowe, albo tory kolejowe, jak ktoś woli. I tuż obok znajduje się stacja. Zaraz zobaczymy, gdzie możemy dojechać pociągiem ze stacji w Riobamba. Tutaj mamy podobizny pana Eloy Alfaro. Niby stoi na stacji lokomotywa, ale ani nie ciężka, ani nie ogromna, ani pot z niej nie spływa. Nie sądzę, abyśmy tą właśnie lokomotywą gdziekolwiek dojechali. Wejdźmy zatem do środka, zobaczyć, co ukrywa ten dość zadbany budynek. Obawiam się, że oprócz stoisk z pamiątkami z Riobamba niczego ciekawego tu nie znajdziemy. A budynek prawdopodobnie był kiedyś częścią dworca kolejowego, ale co to za dworzec bez bigosu i fasolki po bretońsku z podwójnym pieczywem. Kiedy nagrywałem ten materiał, nawet nie zwróciłem uwagi, że wkoło trąbiła muzyka, a więc wszystko było do poprawki. No, wygląda na to, że jesteśmy dwieście szesnaście kilometrów od Quito. Na tablicy była również napisana wysokość dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt cztery metry. A więc naprawdę nie wiem, do jakiej wysokości was przekonywać, bo znalazłem trzy, na jakiej znajduje się Riobamba. Czyli dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt cztery metry, dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt i dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt cztery metry. Czy to ważne?
Ale chyba nie będziemy się sprzeczać o pięć, czy dziesięć, czy piętnaście metrów. Jesteśmy wysoko i to wystarczy. Po opuszczeniu stacji idę ulicą dziesiątego sierpnia. Pamiętacie, ulica dziesiątego sierpnia była również w Quito. dziesiątego sierpnia to jest dosyć ważna data dla tego kraju. I właśnie tą ulicą doszliśmy do parku Sucre. A tutaj mamy pomnik Pedro Maldonado.
No eres una perfección del mundo, sino perfección para
Pomimo, że brama kościoła była otwarta, to w środku były jeszcze dwa dodatkowe wejścia zamknięte na trzy spusty. I muszę wam się pochwalić, że tak szybko jak próbowałem przecisnąć ręce przez kraty, żeby sfotografować dla was, sfilmować dla was wnętrze kościoła, to z biura wyszła bardzo sympatyczna zakonnica i otworzyła drzwi dla mnie. Dlatego mogłem wejść do środka i sfilmować to, co sfilmowałem.
A teraz zupełnie przypadkiem trafiłem na targ owocowy, także chyba kupię jakieś owoce. Ten targ owocowy nazywa się San Alfonso i nawet zrobiłem przepyszne zakupy, bo kupiłem sobie morele, które bardzo lubię, i kupiłem truskawki. A przed nami kolejny kościół z pozamykanymi drzwiami.
Minęła już chwila, odkąd wyszedłem z tej hali targowej San Alfonso, a mnie wciąż stoi przed oczami bób. Naprawdę widziałem bób na bazarach. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz jadłem bób, a ja tak lubię. No niestety, w hotelu, w którym mieszkam, nie mam kuchni, a więc muszę się tylko widokiem obyć. Pozostaje mi tylko żywić nadzieję, że w Cuenca też będzie bób, bo z tego co pamiętam, to w Cuenca zarezerwowałem hotel, gdzie jest kuchnia, a więc w Cuenca będę mógł ugotować sobie bobu. Życzcie mi szczęścia. I tak stanie na tym przejściu dla pieszych i nie wie, czy w prawo, czy w lewo.
Dlaczego na tym placu tak zawsze wieje? Pochwaliłem sam siebie właśnie za orientację w terenie, bo wróciliśmy dokładnie tu, gdzie zaczęliśmy naszą wędrówkę.
I przypadkiem trafiliśmy na zupełnie sympatyczny pomnik. A kto to jest, to zaraz zobaczymy. Czy ktoś zna tego pana? Don Galo, Encalada, Rodriguez? Nie wiem, jak bardzo podobało wam się oglądanie kościołów z zewnątrz, ale skoro pozamykane, to nie mamy specjalnego wyboru. Może jutro rano wybiorę się wcześniej do miasta i uda nam się wejść do któregoś z nich. A dziś dla urozmaicenia znalazłem jedzonko bardzo blisko hotelu, a więc zabieram sobie je do pokoju.
Tak więc to chyba już końcowy element dzisiejszego programu dla Was. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Oczywiście podglądaczy nie pozdrawiam. I do następnego.